I could always be the one you wanna call when it's cold outside. I will always be the one that's right here.
Dziś dla ekipy ze Scarface płyną dobre informacje, ponieważ właścicielka lokalu wraca z operacji usunięcia blizny. Wszyscy zastanawiają się, jak Sara ich powita oraz jak będzie wyglądać. Dla Magdy nie jest to żadne wydarzenie, albowiem tylko usunęła bliznę. Podczas wywodu Wolskiej na temat wyglądu Rogalskiej do lokalu wchodzi Sara. Kiedy już ją zauważa, jest w szoku, ponieważ dziewczyna bardzo się zmieniła i wcale nie jest ubrana w spodnie i flanelową koszulę, tylko czerwoną sukienkę. Nawet Frodo jest zaskoczony metamorfozą szefowej, a Kaja jest zdziwiona, że nie widać śladu po bliźnie. Sara już wróci w sześćset czterdziestym pierwszym odcinku, bo jak było można zauważyć, przez kilka odcinków jej nie było. Jak wiecie, nagrałem odcinek, w którym mówiłem, iż Sara nie usunie blizny, a jednak to zrobiła. Ale kto oglądał tamten film, to widział zdjęcie z jej Instastory, na którym było widać bliznę. No cóż, pomyliłem się lub specjalnie takie dodała. Co do samego wątku, to obawiam się, że Sara jeszcze bardziej się zmieni. Nawet mogę powiedzieć, iż zaprzyjaźni się z ekipą Meli, także pewnie kolejna postać straci tak zwanego pazura. Napisz w komentarzu, czy lubisz Sarę?